Witam was wszystkich! Dzisiaj zrobimy chipsy domowej roboty, więc tak. Najpierw musimy obrać ziemniaka. Pięć. Dobra, witam ponownie. Zmieniamy sprzęt. No i po cięciu jeszcze widzimy, jak zrobię tego ziemniaka. Cześć. Jak obierzemy ziemniaka, to musimy go opłukać. Jak każdy prawdziwy Polak. I teraz tak. Kroimy na cieniutkie plasterki ziemniaka, żeby ten ziemniak był najlepszy. A dopóki ja kroję tego ziemniaka, to powiedzcie mi, czy chcielibyście serię z E T S A dwa? Może z Truckers M P nawet, bo na razie mam bana, ale do dziewiętnastego. Napiszcie w komentarzach, bo będę bardzo szczęśliwy, jak napiszecie. Możecie też oczywiście napisać, jaką inną serię byście chcieli. Od razu mówię, że nie będzie serii z Apex Legends, bo nie chce mi się tego na nowo instalować, to znaczy nie chce mi się w ogóle w to grać nawet. Mogł-, mogłaby być nawet seria z C M S A czternastki. Dla niekumatych Car Mechanic Simulator czternaście. O kurde. No. Ale nie wiem, czy byście chcieli, to musicie wszystko napisać w komentarzach. Ja ogólnie yy, coś tam umiem już majstrować w C M S-ie. Yy, dobra, cięcie. No, jak widzicie, teraz nagrzewam kuchenkę. Jak widzicie, tutaj się już wszystko ładnie grzeje. Żeby zrobić te chipsy, musicie, prawda, nalać tutaj olej. No. Jak już nalaliście olej, to teraz musimy poczekać, aż to się zrobi. Więc tak jak mówiłem, możecie też zaproponować, co byście chcieli w kuchni Malmexa. Rosół już był, ciasto już było, no dużo rzeczy było, nawet zupa pomidorowa. E, no, ale wracając do tematu gier. Serii z Apex Legends nie będzie dlatego, ponieważ no komu by się chciało to nagrywać, może być z Fortnite'a, jak już musi być. Ale, ale, ale tyle. Dobra, cięcie za jak się to zrobi. Dobra, siemanko, już jesteśmy z powrotem. Jak widzicie, już się to robi. Moim zdaniem e, wziąłbym sobie taki widelczyk, żebym mógł, e, to prawda, tutaj z boku nabić i tu to wywalić. O, jak widzicie, jest wszystko tutaj dobrze. Nasze chipsy się robią. Jak widzicie, tutaj zrobiłem trochę takich innych, dziwnych, ale to nie jest najważniejsze. Najważniejsze jest, żeby te chipsy istniały. Komu to się nie chce odczepić? Czy to jest niebezpieczne? Ludzie! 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 Przed chwilą tutaj były takie frajerwerki, że normalnie no... O! No, dobra. Teraz postaram się to tutaj zgarnąć. Tego y, kilka. To. No i zobaczcie, no i mamy eleganckie chipsiory. To trzeba odwrócić chyba. To jest dopiero hardcore, nie? Jakieś Skyrimy, to, to nie jest nic. No. Kurde, jak to teraz odwrócić? Mam nadzieję, że będzie w moim asortymencie kuchennym takie narzędzie do obracania. Oby było. O, jest! Ale mam szczęście. O, jak widzicie, nasze chipsy się tutaj już elegancko pieką. Musimy je poodwracać, żeby się przypiekły z każdej strony. O kurde, zaraz zaczną się spalać, jak ich nie odwrócę. A co w ogóle dwa się na siebie nałożyły, to trzeba je zdjąć sobie. Okej. Jak widzicie, jest... Malmex ma wszystko pod kontrolą. Chyba. Ale nie mogę... O, tego odwrócić właśnie.
Myślę, że zaraz już będzie koniec tego niesamowitego pieczenia chipsiorów. To są moje pierwsze chipsy, jakie w życiu robię. Oczywiście nie pierwsze chipsy, jakie w życiu jem, <laughs> hehehehe. Ale jak widzicie, wszystko jest tutaj idealnie przypieczone. Tylko to jest najlepszy sposób na fuck. Nie będę miał demonetyzacji, więc mogę tam trochę od czasu do czasu sobie przekląć, bo nie mam monetyzacji. To nie? Dobra, myślę, że lekko się z tym zapędziłem. To trzeba jeszcze... O! Jak widzicie, to można już wyjąć. Jakby co, to jeszcze to przypieczemy. Oczywiście wszystko... Nie wiem, czy widelcem by mi nie było lepiej. To jeszcze nie jest dopieczone. To już jest nadpieczone. No dobra. Więc jak widzicie, te wszystkie chipsy już są dobre. Więc chyba je możemy wszystkie już stąd wyłożyć. Bo widzę, że wszystkie są idealnie przypalone. Oczywiście mamy problemy, bo tam ptaki ćwierkają za oknem. Ech, jak zwykle. Dobra. Mamy te wszystkie chipsiory. Z olejem, takie tłuste będą. O, ten się już przypalił. Przypał. O, jak widzicie, już przestało syczeć. Wyciągamy te resztki. Olej, mam nadzieję, że jeszcze się do czegoś przyda. Może jeszcze kolejną serię chipsów zrobimy. Dobra. Teraz, jak już to wszystko mamy, to musimy to posypać przyprawami. Bo co to za chipsy bez przypraw, nie? Zastanówcie się. Niektóre są jeszcze trochę niedopieczone, ale to już.
Tak jak śliwki robaczówki. Zawsze się musi coś trafić. Dobra. Więc tak, jak widzicie, mam tutaj przyprawę kebab. Jak ktoś lubi y, chipsy kebab, to ja polecam ogólnie tą przyprawę. Ale ja nigdy nie próbowałem, ale ładnie pachnie. Ale najpierw sobie zrobimy paprykę słodką. O kurde, za dużo się posypało, nie? Ale to nic. To się, to się naprawi. Wszystko tutaj rozniesiemy. To się da naprawić jeszcze. Nie wiedziałem, że mi się tyle posypie, ale dobre są te chipsy. Mam nadzieję, że będą dobre. Oczywiście wszystko mi wypada, jak to prawdziwy MALMEX. Dobra. Dobra. Po dosypaniu soli sprawdźmy. To dobre. Polecam MALMEX. Nazwisko MALMEX. To jest dobre. Udostępniajcie ten filmik. To się na pewno każdemu przyda. Dobra, kończymy. Cześć.